Cześć, tu Mruk, witam w tutorialu do kostki dwa na dwa na cztery Kuboid. Yy, tak naprawdę to kostka dwa na dwa na trzy to jest prawdziwa kostka. Ten poziom jest dodany do tego poziomu. Yy, może tak to najlepiej widać. Tu są dodane elementy, natomiast kostka to jest tak naprawdę kostka dwa na dwa na trzy. No i cóż, trzeba pomieszać tą kostkę najlepiej jak się da. Tutaj za dużo jednakowych, trzeba to porozdzielać trochę. No cóż, kostka chyba pomieszana, chociaż nie do końca. Tutaj jeszcze coś można pomieszać. I zaczynam układanie. Skoro jest to kostka dwa na dwa na trzy tak naprawdę, to zaczynam od tego środkowego poziomu. I najpierw jego układam. Czerwony jest tutaj i tutaj, to ten czerwony trzeba przemieścić tu i tu. I środkowy poziom już ułożony. On jest potrzebny raz po to, że w pierwszej kolejności go układam, a dwa po to, żeby zorientować białą ścianę. Czerwony, zielony to w tym miejscu będzie biała ściana, tutaj będzie żółta ściana, a skoro biała tutaj, to trzeba wszystkie białe elementy sprowadzić na tą ścianę, niekoniecznie patrząc na ich kolejność. Tu jest na razie dwa, trzeci jest tutaj, zabiorę go. I teraz ten albo ten muszę połączyć z tym, który został. Czyli ten będzie kończył obrót tutaj, to w tym miejscu musi być kolejny biały. Podstawiam go i obracam. I cofam ten obrót i, i okazuje się, że tu mi się coś przekręciło, dlatego zabieram to z powrotem. Jeszcze raz obracam i dopiero teraz podstawiam te białe.
Tak żeby środek cały czas był ułożony. Białe są na swoim miejscu, natomiast są w niewłaściwej kolejności. I tutaj algorytm na zamianę dwóch narożników z kuboida, czyli te dwa chcę zamienić. dwa R U, dwa R U prime, dwa R U prime D, dwa R U prime, dwa R U i dwa R. I te dwa już są zamienione. Na tej środkowej ścianie nic się nie dzieje. Tu już kawałek jest ułożony. I kolejne dwa to samo, czyli dwa R U, dwa R U prime, dwa R U prime D, dwa R U prime, dwa R U i dwa R. Biały poziom już ułożony. Teraz przechodzimy do kolejnego poziomu i patrzymy, co tu jest. Czy są jakieś dwa połączone? Tu są dwa połączone. Natomiast tutaj żadnego nie ma połączonego. Tutaj zasada dokładnie ta sama. Algorytm na zamianę dwóch mm, narożników z kuboida. Natomiast tutaj jesteśmy w sytuacji troszeczkę kłopotliwej, ale jakoś z niej wyjdziemy. Kostkę ustawiam tak, żeby dwa najpierw ułożyć ten poziom, jeżeli nie da się obydwu naraz. I tutaj znowu to samo, co na białej ścianie, czyli zamieniam te dwa tak, żeby niebieskie tutaj się połączyły, czyli dwa R U, dwa R U prime, dwa R U prime D, dwa R U prime, dwa R U i dwa R. Tutaj cofam ten obrót D i tutaj dwa już mam połączone. I teraz jestem w sytuacji, która czasami się zdarza. Na ogół wychodzi tak, że po wykonaniu kolejnego algorytmu kostka jest ułożona, a tutaj ułożony jest ten ostatni poziom, ten jest y, nieułożony. Jeżeli ułożę ten poziom, to ten poziom będzie nieułożony. I może tak zrobię, a potem zobaczymy, co wyniknie z tego ostatniego poziomu. Chociaż można to samo, co na ostatnim poziomie zrobić już teraz, ale zrobię najpierw ten poziom, czyli dwa R U, dwa R U prime, dwa R U prime D, dwa R U prime, dwa R U i dwa R i cofnąć to D.
I co teraz? Teraz jesteśmy niestety w takiej sytuacji, że te dwa mamy zamienione. Po wykonaniu algorytmu zamienią nam się też te dwa. Dlatego nie będę zamieniał tych dwóch, tylko zamienię najpierw na przykład te dwa. Wtedy pomarańczowy połączy się z tym pomarańczowym, a zielony i niebieski będą jeszcze do przekręcenia. Czyli najpierw łączę. Niestety muszę zepsuć te dwa, które są już ułożone i połączyć te dwa pomarańczowe albo te dwa czerwone. To jest obojętne. Czyli jeżeli tak ustawię kostkę, to czerwony wejdzie mi tutaj i połączy się z tym czerwonym, ale zróbmy to na pomarańczowym. Czyli dwa R U, dwa R U prym, dwa R U prym D, dwa R U prym, dwa R U i dwa R. I cofnąć to D. I teraz mamy sytuację, że te dwa pomarańczowe nam się połączyły. Tutaj te dwa zamieniły się miejscami, ale zostały nam dalej dwa na tej górnej ścianie do zamiany. Czyli jeżeli kostkę ustawimy w ten sposób, że po lewej stronie są dwa ułożone, dwa poziomy ułożone, tu dwa poziomy do zamiany, to kostka będzie ułożona, czyli dwa R U, dwa R U prym, dwa R U prym D, dwa R U prym, dwa R U i dwa R. Cofam to D. Ten poziom jest ułożony, ten też jest ułożony, trzeba go tylko przekręcić i kostka jest w całości ułożona. Kostka chyba dosyć prosta, ale ciekawa. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.